Dowodzić dużym oddziałem kawalerii. Mało tego, która działa przy oddziale kawalerii o ochotniczej barwach 20 Pułku Ułanów, naprawdę należy do
Witam serdecznie, Szymon Konieczny, strona Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Witam na łąkach Hubalowych w Jaśle, gdzie, proszę Państwa, odbywa się memoriał Henryka Majora Dobrzańskiego Hubala 2025.
wyróżniających się zespołów. Jest to orkiestra, która w mundurach kawaleryjskich uświetnia wiele wydarzeń.
Ja w ramach Święta Wojska Polskiego 2025, oczywiście nie tylko Święta Wojska Polskiego, ale również imieniny obchodzą wszystkie Marie, wszystkim Mariom wszystkiego najlepszego.
Chwilowe. Byśmy mieli okazję. Jest kucie w dół, jest przechwyt i teraz linia prosta, zbieranie kółek.
Ułanów, zawody, proszę Państwa, to będzie taka krótka relacja, proszę Państwa, z wydarzenia, bo ja wracam od babci, bo to moja babcia imieniny ma.
Myk. Brawo, doktorze!
No i widzimy się za chwileczkę w Sękowej, proszę Państwa, na dożynkach.
I teraz kucie w dół, czynne, czynne.
Sama atrakcję popcornu pana Wacka.
I teraz będziemy mieli kucie na lewo, kucie na prawo i teraz tylcem bi.
Wata cukrowa u pana Rysia.
Bo tylec, czyli bo i jeszcze i ostatnie.
Tutaj, proszę Państwa, pyszne smakołyki.
Jest!
Zobaczymy jakie, to ja tutaj podejdę i również tutaj popcorn i wata cukrowa.
Brawo, dajcie brawa, dajcie brawa, bo w tym upale naprawdę ja też znam PESEL kolegi rotmistrza i dlatego wielki, wielki szacunek, Pawle, za to, że tak pięknie przejechałeś.
Jest strasznie gorąco, ponad 30 stopni. Frytki, proszę Państwa, dla spragnionych, dla głodnych zawodników konnych. Proszę Państwa, ludzi przybywa, ogląda zawody konne.
Państwo ci dają specjalne oklaski, jeszcze mocniej.
Trwają, proszę Państwa, a tutaj, proszę Państwa, dodatkowa atrakcja, jak ktoś chce, może zobaczyć zabytkowe pojazdy, proszę Państwa.
Jak to Hubal zwykł mawiać, proszę Państwa, jak chcesz coś osiągnąć, przecież był wybitnym skoczkiem, to musisz rzucić serce za przeszkodę.
Tutaj, proszę Państwa, Zinda, motocykl z bocznym wózkiem, marzenie każdego, legenda. No i oczywiście, proszę Państwa,
I w każdym działaniu, aby osiągnąć sukces, trzeba rzucić serce za przeszkodę.
mój Simpson już z reklamą cyrkową przygotowany, bo cyrk Zalewski będzie w Jaśle za niedługo.
Teraz na plac konkursowy, nie wiem kto wjeżdża, ale myślę, że to będzie Bartek na Bohunie.
Dowiecie się Państwo już wkrótce wszystkiego. Także, proszę Państwa, dzieje się, pogoda dopisuje.
W ferworze opowiadania Państwu różnych rzeczy gdzieś położyłem swoją karteczkę, którą miałem tutaj z zawodnikami i muszę nie, kłamie, miałem w kieszeni, jednak się okazało, że w przyrodzie nic nie ginie.
Piękne święto Wojska Polskiego 2025 w Jaśle. Krótka relacja i fotorelacja na stronie na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice i widzimy się w Sękowej na dożynkach. Jest dużo imprez, mega oblężenie sierpniowe. Szymon Konieczny, strona Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice.
Zapraszamy naszego Bartek na Aragonie. Mimo tego upału zechcieliście spędzić niedzielne popołudnie razem. Dzisiaj.